Connecting to AI. Connecting to AI.
To jest podcast AI Codziennie, czyli co słychać w sztucznej inteligencji. Zapraszam do wysłuchania najciekawszych informacji ze świata AI.
Dzień dobry, przy mikrofonie Michał Dobrzański. Dziś mamy 6 lipca, jest sobota. Zapraszam na podsumowanie newsów dotyczących sztucznej inteligencji. A czego możesz posłuchać dzisiaj? Zacznę od nowych narzędzi YouTube'a do zgłaszania treści AI. Potem będzie wątek API w Windows 11, oczywiście dotyczącym korzystania z AI. Potem czas na integrację czata GPT w samochodach Audi, a skończymy dziś na decyzji Nintendo dotyczącej niewykorzystywania AI do tworzenia gier. Zaczynamy od YouTube'a. Wprowadził właśnie nowe narzędzia i zasady dotyczące treści generowanych przez AI po to, aby chronić użytkowników przed nieautoryzowanym wykorzystaniem ich wizerunku i ich głosu. Nowa funkcja umożliwia zgłaszanie deepfake'ów oraz innych materiałów AI, które naruszają prywatność. Użytkownicy mogą teraz skorzystać z formularza zgłaszania naruszeń prywatności, podając w nim szczegóły dotyczące nieautoryzowanych treści. YouTube zobowiązuje się do rozpatrzenia takich zgłoszeń i podjęcia decyzji w ciągu 2 dni. Treści satyryczne mogą być uznane za dozwolone, o ile oczywiście są odpowiednio oznaczone. Dodatkowo serwis wprowadził zasady dotyczące muzyki generowanej przez AI, chroniąc przy tym artystów przed imitacją ich głosów. Kolejna informacja. Niebawem sztuczna inteligencja w Windows 11, obecna już w aplikacjach takich jak notatnik, Paint czy zdjęcia, będzie dostępna również dla programistów z firm trzecich. Microsoft planuje udostępnić API, które pozwoli twórcom oprogramowania korzystać z funkcji AI, takich jak generowanie tekstu, rozpoznawanie znaków czy tworzenie obrazów za pomocą DALL-E. Programiści będą mogli również używać bibliotek DirectML do optymalizacji zadań za pomocą GPU, co jest kluczowe dla osiągnięcia wysokiej wydajności w czasie rzeczywistym. Dzięki temu możliwe będzie także korzystanie z wcześniej wyszkolonych modeli AI. Microsoft zachęca do używania języka C++ dla większej kontroli, ale także Pythona w przypadku tworzenia narzędzi dla Linuxa. Integracja AI w aplikacjach ma na celu ułatwienie pracy twórcom oprogramowania i zwiększenie funkcjonalności ich produktów.
Teraz czas na wątek motoryzacyjny. Audi wprowadza chatbota ChatGPT do swoich samochodów, co pozwoli na ulepszone sterowanie głosowe. Dzięki temu właściciele modeli od 2021 roku z systemem MIB 3 mogą korzystać z asystenta głosowego, aby zadawać pytania i sterować funkcjami pojazdu. Integracja z ChatGPT odbywa się za pośrednictwem usługi Microsoft Azure OpenAI Service. Nowe modele Audi, takie jak Q6 e-tron, również otrzymają to rozszerzenie. Funkcja ta zwiększa bezpieczeństwo jazdy, ponieważ kierowcy mogą korzystać z języka ojczystego bez odrywania wzroku od drogi. I na sam koniec branża gier. Nintendo postanowiło nie wykorzystywać AI do tworzenia swoich gier. Prezes firmy Shuntaro Furukawa wyjaśnił, że głównym powodem są problemy z prawami autorskimi, jakie może generować AI. Dodatkowo Nintendo ceni sobie kreatywne procesy tworzenia gier, które łączą różne technologie w harmonijny sposób. Furukawa podkreślił, że choć AI może przyspieszyć pewne procesy, firma nie chce rezygnować z unikalnych metod, które stanowią o jej wyjątkowości. Stanowisko Nintendo spotkało się z pozytywną reakcją fanów, którzy doceniają długoterminowe podejście firmy do rozwoju gier. To już była ostatnia wiadomość w dzisiejszym odcinku. Życzę Ci miłego weekendu. Do usłyszenia już w poniedziałek. Cześć!
Masz tu AI codziennie, podcast, który dostarcza ci wiedzę.